Z Ewangelii według świętego Marka. Widzę ludzi, jakbym patrzył na chodzące drzewa. Ponownie położył ręce na jego oczy, wtedy niewidomy całkowicie odzyskał wzrok. Widzimy tym razem etapy nawrócenia. Widzimy, że Jezus czasami daje nawrócenie i cud, który przychodzi jak grom z jasnego nieba. W jednej chwili zmienia wszystko. A czasami daje nawrócenie czy cud małymi krokami, etapami, rozłożone w czasie. I obydwa nawrócenia, obydwa cudy są tak samo wielkie. Obydwa zmieniają życie człowieka. Tylko na dwa różne sposoby. Bo Jezus wie, komu i jak dawać. Jeżeli w twoim życiu nie pojawiają się intensywne, jednorazowe, natychmiastowe przełomy, to nie wpadaj w rozpacz. Być może Bóg ma dla ciebie plan rozłożony na lata i chce, żebyś za tym planem podążał, żebyś przyjął Jego taktykę, rytm Jego działania, żebyś przyjął Jego kalendarium na swoje życie. W niczym nie jest to gorsze od nawróceń nagłych, natychmiastowych, od tych intensywnych, spektakularnych cudów, które także obserwujemy. Być może Bóg ma dla ciebie cud rozciągnięty na 40 lat. Cud, który dziać się będzie małymi kroczkami, milimetr po milimetrze i skończy się wielkim happy endem, to znaczy twoim zbawieniem. Być może taki powolny cud ma dla ciebie Jezus. Do zobaczenia jutro.
Panie Jezu, dziś zauważam w sobie ślepca, który w natłoku codziennych spraw przestaje dostrzegać to, co najważniejsze – Ciebie. Proszę, wyprowadzaj mnie poza moje plany i zobowiązania, bym szerzej otwierał oczy na Twoją miłość. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.